Chcę, żebyś zrozumiała, że możesz mieć wszystko. Bardzo mi zależy na tym, żebyś zrozumiała, że możesz zmanifestować w tej inkarnacji wszystko. Nie chcę zrobić kolejnego wykładu, nie chcę ci nic obiecać. Chcę, żebyś zrozumiała i wiedziała, dlaczego możesz mieć wszystko. <clears throat> Wiadomo, że wszystko to nie jest wszystko, że wszystko to nie jest prezydent Stanów Zjednoczonych, że wszystko to nie jest miliarder. Po co ci te miliardy? Parę milionów ci wystarczy. Poczucie bezpieczeństwa ci wystarczy. To ma być twoje wszystko. To ma być, chcę tak wyglądać, mogę tak wyglądać. Chcę być w takiej relacji, jestem w tej relacji. Chcę być bezpieczna finansowo, jestem bezpieczna finansowo. Chcę żyć, być kreatywna. O takim wszystko mówimy. O twoim wszystko. Daj znać poniżej, co to znaczy dla ciebie wszystko. <clears throat> Wiesz, że ja, jeżeli nie wiesz, to teraz się dowiesz. Jeżeli jesteś ze mną tutaj długo, to wiesz, że ja zawsze manifestację przedstawiam jak po prostu stwarzanie swojego świata, stwarzanie swojego życia. Jako życia. Tylko uczę was, żeby dobrze myśleć, żeby sięgać wysoko, żeby <clears throat> poznawać się na różnych głębokościach, żeby to wszystko stało ustawione w jednej linii. To, co myślisz, to, co czujesz i to, co pragniesz. Ok? Żeby nie było wysyłanych dużo sygnałów. Zazwyczaj tłumaczę manifestację w taki ziemski sposób, że jasne, że możesz mieć wszystko, ale musisz się rozluźnić. I ja to tłumaczę tak, że możesz mieć wszystko dlatego, że możesz o wszystkim pomyśleć. Dzisiaj wytłumaczę to z tej takiej strony <clears throat> czysto metafizycznej. <clears throat> Ok? Jesteś? Słuchasz? Ok. To wszystko tutaj nazywa się symulacją. Mówimy, że to jest, że rzeczywistość jest odbiciem twoich przekonań. Że rzeczywistość, którą masz ty, jest odbiciem twoich przekonań. Ty, jak to odbi- jak ty odbierasz swoją rzeczywistość, jest odbiciem twoich przekonań. Ja inaczej odbieram rzeczywistość. Uwierz mi, moja rzeczywistość wygląda inaczej niż ludzi, których codziennie mijam na ulicy. I nie dlatego, że tu sobie siedzę i nagrywam filmy, tylko sobie siedzę i nagrywam filmy, bo trzy lata temu, zanim postanowiłam to robić i zaczęłam to robić i uwierzyłam w to, że to jest moja rzeczywistość, to zmieniłam swoje myślenie. Wybrałam sobie coś, ok? I zrobiłam wysiłek. A później zobaczyłam, że to jest możliwe i zaczęłam sięgać wysoko i wysoko.
Wyżej dalej. <clears throat> Więc to, jak ja odbieram rzeczywistość, to, jak ty odbierasz rzeczywistość, to, jak Jan Kowalski odbiera rzeczywistość, this is completely another rzeczywistość. Dobra? Twoja rzeczywistość jest odbiciem twoich przekonań. Jest lustrem. A skoro, a dlatego, a skoro jest lustrem, to mówimy na to symulacja. Dlaczego mówimy na to symulacja, a nie jesteśmy moralni, że życie, że zarodki, że aborcja, że Black Mercy, Lives Matter, że Bóg, że piekło, że diabeł. Nie zanurzamy się w tych... Dlaczego mówimy, że symulacja w manifestacji? Bez tych wszystkich historii moralnych, niemoralnych. Dlatego, że symulacja oznacza z definicji odbicie po jakiejś chwili, odtworzenie rzeczywistego stanu. Czyli to, jak czujesz, to, jaki masz stosunek, to, jakie masz przekonania, jest rzeczywistym twoim stanem, nie? Tak. A symulacja z definicji to jest odtworzenie tego rzeczywistego stanu. <clears throat> Ta rzeczywistość, ona działa z opóźnieniem chwilkę i ona odtwarza za chwilę twój rzeczywisty stan. Te twoje przekonania się odbijają i ty później idziesz przez tą rzeczywistość i patrzysz na nią i ją tam oceniasz. I patrzysz na nią i ona głupoty gada. I patrzysz, no on jest taki, a mężczyźni tacy, a tu mężczyzna idzie i się spinasz. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Więc rzeczywistość jest taka, jaką ją widzisz. Więc rzeczywistość jest taka, jakie są twoje um, przekonania. Więc rzeczywistość jest symulacją, bo to już, co miałaś w sobie, wyświetla się po jakimś czasie i później znowu na to tak samo reagujesz. Ja to tak, tą rzeczywistość spłaszczam tutaj, nazywam sobie ją tak frywolnie, bardzo mm, iluzją i symulacją, ponieważ dla ducha, dla duszy, dla świadomości to jest symulacja. To wszystko się skończy, to wszystko jest tymczasowe, to wszystko nie będzie miało znaczenia, nic nie będzie miało znaczenia. I na razie się trzymajmy tego na potrzeby tego odcinka. I teraz, jak sobie pomyślisz, jesteś obecnością, jesteś świadomością, po prostu jesteś. Jesteś tu? Dalej? Skupiona? Okej. <clears throat> Jak ty jesteś teraz, to zobacz, że pieniądze są. Fake, ale są. Śmierć jest. Po prostu jest. Ludzie jacyś? Są. Po prostu są. Dzieci są. Faceci są. Zwierzęta są. Wegetarianizm? Taki koncept istnieje. Karniworyzm, karniwor? Taki koncept istnieje. Chudzi ludzie istnieją, grubi ludzie istnieją.
Style przywiązania są. Dobra. Więc to wszystko po prostu jest. Rzeczywistość jest. Śmierć jest. Ja jestem. Ty jesteś. Pieniądze na twoim koncie są. <clears throat> Teraz, co różni to ten stosunek do pieniędzy w mojej rzeczywistości, a w twojej rzeczywistości, albo w Jana Kowalskiego rzeczywistości? Przekonania. Co napędza tą grę? Przekonania. O co ludzie się kłócą? O przekonania. Dlaczego ludzie chcą mieć rację? Bo są o czymś przekonani. Jesteś przekonana, że ci się uda? Jesteś przekonana, że możesz zmanifestować? Jesteś przekonana, że jesteś warta? Jesteś czy nie jesteś? <clears throat> Twoja wartość jest. Jesteś o tym przekonana czy nie? Pieniądze są, możesz mieć ile chcesz. Jesteś o tym przekonana czy nie? Jakie masz przekonania do tych rzeczy? Więc, żeby to zrozumieć, to i trzeba się unieść poza dualizm, trzeba się unieść poza, poza ponad materializm, trzeba się unieść poza moralizm. Te egregory, na których jest skonstruowany ten świat, oni ci na to nie pozwolą, bo powiedzą ci, że ty jesteś niemoralna. I ty myślisz sobie, okej, ja nie mogę. Tam podświadomie się w tobie gotuje, ja nie mogę. Natomiast jeżeli chcesz manifestować z prędkością światła i mieć wszystko, to musisz się ponad to unieść. Musisz zrozumieć, że wszystko jest tymczasowe i że wszystko po prostu jest. A skoro to jest, to możesz temu sama zadecydować, ile chcesz i co chcesz i jak chcesz i kiedy chcesz. Jedyne, co stoi między tobą a tym, twoim pragnieniem, to jest twoje przekonanie. Między tobą a twoim S P stoi przekonanie, że, że on nie napisze. Że już tam z kimś innym pisze. Że dałaś jakiegoś tam fopa na tej randce. Przekonanie między tobą a tą fortuną jest to, no, że to inni mogą iść do internetu i robić pasywny przychód, a nie ty. Bo coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Nie jesteś swoimi przekonaniami. Jesteś świadomością, która może sobie wybrać ze wszystkiego, co jest. I jak to zrozumiesz, to możesz sobie stworzyć swoje własne przekonania. Jak? Używając tych, które cię ograniczają. Ale tą pracę trzeba zrobić. Ok? Tego się słuchanie o tym nie pomoże. To trzeba zrobić. Trzeba zrozumieć, że <clears throat> wszystko to, co wokół, Jest odzwierciedleniem tego, co jest w środku. Przestań na to reagować, bo ja muszę, bo powinnam, bo powinno mi być szkoda, babi, bu, bu. Powinno być ci szkoda, ty musisz, powinnaś, to jest wszystko taka po prostu cipowata częstotliwość, że cię nic tam nie spotka i nikomu na tej częstotliwości nie pomożesz, tylko po prostu będziesz się pławić z tą, z tym misery, z tą mizerią, z tym planktonem, z tymi ludźmi, którzy ci nie pozwalają być najlepszą wersją siebie, bo sama się boisz być najlepszą wersją siebie. You have to cut the cords. Musisz się odciąć i zanurkować tylko tam. I zrozumieć, że wszystko to, co myślisz do tamtego świata, tam jest, są tam twoje przekonania. Ok? Rozluźnij się. Zacznij być obecna. Zacznij traktować jeden dzień jak scenę. Show must go on. Jak zobaczysz, że coś cię tam... Możesz oczywiście skorzystać z moich programów numer jeden do kobiecości i świadomości, które cię tam mm, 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 przeprowadzą przez wszystko, ale możesz teraz zrobić to, co mówię do ciebie. I zamiast to rozwiązywać, zamiast to uleczać, zamiast o tym gadać, zobaczyć, spotkać się z tym i przesunąć suwaka. Im cięższe przekonanie, im bardziej waży, tym bardziej jak puścisz to cholerstwo, to od razu się wzniesiesz na quantum leap. Ale jak ty czekasz na coś, to nie rozumiesz manifestacji. Musisz być przekonana. Daj znać, czy to rozumiesz. Za tydzień w piątek druga edycja programu <clears throat> I am who the fuck I am, w którym nauczysz się, nie będziesz miała w ogóle żadnych, nie będzie możliwości, żebyś miała jakiekolwiek wątpliwości i nie wiedziała, że jesteś świadomością. Będzie ci łatwiej. Ja ci o tym nie powiem, ja ci to pokażę. Nauczysz się skakać kwantowo, nauczysz się w siebie wierzyć, nauczysz się przekształcać swoje przekonania, Przy, przestaniesz robić wszystko sama, czekać i sprawdzać, bo nauczę cię ogarnąć relacje z wewnętrznym divine maskulinem, Bogiem i po prostu oh, zdjąć to wszystko ze swoich barków. I nauczysz się jak królowa mistrzyni surfować po kontraście. Czyli przestaniesz mówić, że czegoś nie ma. I wyposażę cię we wszystko to, w co ja jestem wyposażona, kiedy u mnie się nic nie dzieje, chociaż aż mi ciężko jest to powiedzieć, robię tylko to na, tutaj na potrzeby tego odcinka, natomiast ja jestem zbyt zajęta byciem i robieniem tam różnych rzeczy, żeby w ogóle coś takiego wziąć pod uwagę.
Subskrybuj kanał, polub to wideo, żebyś mogła do niego wracać na spacerach, jak robisz dziesięć tysięcy kroków, bo nie musisz tam się siłowo z, z niczym męczyć, ale jak będziesz chodzić codziennie dziesięć tysięcy kroków, to naturalnie będziesz się robiła szczuplusieńka. Więc jak będziesz chodziła te kroki, to słuchaj mnie i za każdym razem będziesz to głębiej rozumiała. Dlatego możesz zmanifestować wszystko. Okay? Bo jesteś świadomością i bo wszystko jest. Zdejmij z tego ograniczające przekonania. Jesteś warta, jesteś piękna, jesteś boska i do tego trzeba luzu. Oni ci nie pozwolą na luz, ale oni nie są ważni. Ty jesteś ważna.